Dzisiaj sto dwudziestu sześciu zawodników, łącznie z dziewczynkami i chłopcami, którzy wezmą udział w tym finale w wojewódzkim turnieju four move jeden na jeden na Podkarpaciu.
Po raz kolejny ten turniej odbywa się tutaj u nas w gminie Wiązownica na stadionie K S U. Bardzo się cieszę, że możemy Was tutaj gościć na ziemi wiązownickiej.
Myślę, że tutaj będą podobne wrażenia jak rok temu. Życzę wszystkim zawodnikom, którzy dzisiaj udział biorą w tych zawodach, wszystkiego dobrego i powodzenia. Niech najlepszy wygra.
Przekażę tutaj głos panu wójtowi, także poproszę o kilka słów.
Po ostatnich gwizdkach. Wraz z opiekunami zapraszamy. Na niedużym boisku, bo wielkości boiska do siatkówki, e, zawodnicy prowadzą grę jeden na jeden. Zadaniem jest strzelić jak najwięcej bramek w cztery minuty. Trochę się obawiałem, że różnie to bywa, wiadomo, organizacyjnie, ale tak naprawdę wszystko poszło naprawdę sprawnie. Natomiast co do emocji, no nie ma co ukrywać. Dzieciaki z radością, z uśmiechem na twarzy grały w piłkę, rywalizowały, ale też i smutek, i łzy, i płacz, i, i gorycz porażek trzeba było przełknąć. Bramek padało bardzo dużo. Jedna dziewczynka miała zdobytych trzydzieści osiem bramek w całym turnieju. U chłopców też jeden chłopak miał trzydzieści jeden.
Franciszek Pilut-Drop, gram w Diamond Rzeszów. Byłem na turnieju jeden na jeden cztery Move Cup. Najlepszy mecz mój był jak z Beniaminkiem Krosno z Dawidem Krawczykiem strzelaliśmy karne. Było to trochę stresujące, ale wygrałem.
Nazywam się Adrian Cynar, jestem z klubu Błękit Żołynia. Mój trener nazywa się Marek Świętoniowski. Bardzo dobrze mi się dzisiaj grało. Było bardzo trudno, bardzo dobrych przeciwników miałem. Strzeliłem jedną bramkę, potem, trzecio, potem drugą i trzecią.
Super. I zapraszamy drugie miejsce Filip Stańko.
Tamten trochę stracił motywację i już wygrałem wynikiem siedem dwa.
Filip Stańko, drugie miejsce.
Oskar Błaszczyk, jestem z drużyny S M S Przemyśl. Moim trenerem jest trener Tomasz Ekert i Bartłomiej Klepacki. Było ciężko, ale wygrałem.
Fajnie, że sędzia kontynuuje tradycję, można powiedzieć rodzinną.
Się prosimy o podchodzenie.
Kocha piłkę, trenuje, gra. Najważniejsze, żeby sprawiało mu to w tym wieku przyjemność. Tam wynik nie, nie był dzisiaj najważniejszy, najważniejsza była zabawa. I tak też było. Fajny poziom zawodów, wyrównane mecze. Cieszy fakt, że udało mu się. Cóż, można być tylko dumnym.
Jestem Eliza Ćwik z M U K S Pustynia.
szesnasty.
Dawałam siebie wszystko i no i tak
Drugie miejsce, przepraszam. I zapraszamy Milenę Zuber, miejsce
A pamiętasz wynik?
chyba cztery do jednego.
pierwsze. Milena Zuber, pierwsze miejsce
Milena Zuber. Jestem z klubu Resovii Rzeszów i trenerkę mam trenerkę Kasię Czyż.
Kasia, czyż to dobra trenerka?
Tak.
No to od pierwszego gola i co dalej?
Później strzeliłam drugiego, a później przeciwniczka mi dwa.
Martyna Barnaś, gram w Team Przecław i mój trener nazywa się Marcin Padykuła. Gramy w lidze z chłopakami, ja gram i z dzie-, z dziewczynami też w lidze. I jeszcze w lidze młodziczek też. Na początku wygrywałam chyba trzy jeden, potem się trochę załamałam i wygrałam cztery trzy.
dwa tysiące czternasty.
Byłeś kiedyś już na Stadionie Śląskim, tam gdzie pojedziesz?
Nie, nie byłem jeszcze nigdy na stadionie, ale bardzo chciałem zobaczyć, jak tam wszystko wygląda i jak będzie się to rozgrywało. I jacy zawodnicy, na jakim poziomie będą zawodnicy.
Myślę, że przyjadę tu w następnym roku powalczyć.